Day one go badać?
No tak, na tym polega generalnie rush pod.
Tak samo ma zrobić GARMADON, tylko z samolotami.
No.
Dobra, zaczynamy teraz. Startuj to, startuj. Lecimy!
Pauza na spela, pauza na spela 30 Januarego.
Chciałeś północny, mikruję północny.
Nie.
Czemu Ausy jeszcze nie dostaliśmy?
Ale mikro w tej Etiopii jest.
Najszybsza Etiopia jaka pójdzie, co nie?
Dacie to... Czekaj, bo on tam...
Dzień dobry. <laughs>
UK 5 koła pingu.
Strategia.
Tak się robi mikro w Etiopii. Leć tam dalej niżej, kurde. Gdzie jest supply? Masz Addis Abebę. Zaraz będzie prąd. Bum. Mamy Addis Abebę prąd.
Ty się serio jarasz Etiopią w Afryce?
Tak, bo to jest pod odcinek konte, cicho, morda tam.
To tym na samym górze, nie pamiętam co jest na samej górze.
No tak,
decyzja.
Wow, znowu ktoś wrzucił na czwórkę.
To idź do hosta z USA.
A, no. No i elegancko, no i mamy to wszystko. A więc wojna.
Weź może GARMADON przejść do kolegi tam o aliantów, powiedz, żeby wbił, ten włączył dwójkę.
Nie, ale nie mamy Afryki Południowej, ale mamy...
Wykorzystywanie nie.
Dobra, niech już będzie.
No.
Dobra, mam front. Tu jeszcze i zaraz będę miał spokój z kamerą. Dobra, nice.
Przepraszam, to było bardzo... Przepraszam, wyciszę się. To było bardzo...
Przewiduję, że to się skończy one-shotem Sowieta w 41.
No nie byłbym taki pewien, bo ja pierwszy raz gram tego Niemca, kurwa.
no nie, No tak,
Bok, możesz zająć Madryt.
No ja lecę po Madryt.
No, przestanę szkolić flotę.
Najważniejsze miejsce. Powinniśmy się powiedzieć. Gdzie są nasze No,
Wziąłeś tego era? No, kurwa. Kurczę, paliwo dostałeś nagrodę.
Pomoże mi ktoś z tą północą?
No tak, tylko paliwa nie mamy.
Bo nie wiem, dlaczego wysłaliście dywizję na Madryt od razu. Czemu Niemiec wysłałeś czołgi? Stary, to jest Hiszpania, to są same góry.
Bo jestem zwykłym skurwysynem.
Niemiec, góra, góra.
Francuzi są też
druga kratka.
Tak, robi ci górę.
GARMADON, kiedy ty chcesz atakować Jugosławię?
A no, gdzieś tak na początku 3-8.
Nie patrzę na Hiszpanię.
Michaelito! Michaelito, <laughs> zraszowałbyś z mecha?
Stary, ja po prostu gram.
Ale ja nie mówię.
Nie wchodź do
Kurwa, ja nie mówiłem do siebie.
No ja myślę.
O, i więc nic nie rób, stój tylko. Ty, ale ty się od tej Jugosławii nie wyjeb, nie?
Może bym kolejowy działo zrobił.
A, będzie git.
No możesz
wyślij tu, wyślij, wyślij, dojdź, dobrze.
GARMADON, na cholerę puściłeś plan, jak masz 0 manpowera i 60 tysięcy.
No to na jaki chuj kurwa nie mamy manpowera, wcześniej mieliśmy 130 tysięcy manpowera, kurwa.
Może Dlatego, że powiększyłeś template.
Ale kurwa powiększyłem template, usunąłem kilka dywizji i już było git. A teraz się rozchodzą po kraju kurwa jak rak. Jeden co potrafi powiedzieć.
Dobra, weź przestań warczeć.
Kurwa, ty walczysz kurwa. Oni by
Bo nie zdążyłem przygotować kolejnego kolaba, tak byśmy mieli bez problemu to.
To trzeba było mówić cokolwiek, nie wiem kurwa. Czemu ciągle nie mamy powera, no ja pierdolę. Nie wiem.
Zwiększ ten limit, bo ja nie mogę.
O jest kurwa, w końcu, zdechli.
Może dlatego, że walnąłem desant. Nie wiem.
Nie, nie walnąłeś desantu, ci o tam. I to w kilku miejscach.
Co za debil. Nie, dobra.
No, w trzech kurwa miejscach mamy infrastrukturę, robimy cywilki, a ten kurwa zrobi infrastrukturę, kurwa.
Miejscach. Może dlatego, żeby więcej sojuszników było i szybciej się budowały.
Co tu się stało?
Baranie.
Czemu karlistów nie połączy?
Ale to później możesz robić, o Jezu, co tam...
Ja zrobiłem 360 dni, ale kurwa ja nie zdążyłem tego zrobić.
O Jezus, o Jezus, o ja pierdolę.
Oj,
I się dziwisz, czemu kierują cię, kurde. Kierują cię.
Ja gotuję, a ja
No dobra.
To się wiesz.
Można to mi cofnąć.
Dobra, teraz.
Dobra, skapitulowałem.
Czemu to?
Żeby nie zdechły.
Do lasu, do Pampioni, do ich stolicy, tam jest las.
Prymat lotniskowców, dobra.
Dobra,
No,
Dałem
Czemu oni mnie okrążają?
No, utrzymaj go.
Weźcie mi pomóżcie przy tej Barcelonie, ja nie mam tutaj żadnej dywizji.
Nie drzeć.
Ale ja jestem w Barcelonie, ja se tu expię na górze.
No to czemu, ale to chłopie, okrążają mnie i no weź mi ktoś pomóc.
No to akurat jest Rusek. W ogóle nie ma dywizji?
No to otworzę Rusek.
To się ustawcie i nie atakujcie. Tylko się brońcie tam na górze. A tam po lewo to weź rikalnij tych chłopie Włochów, bo zaraz ci... No i chuj, dobra, po Włochach.
Masz.
I oni nas zajęli, no.
Nie atakuj, nie atakuj tam na górze, nie atakuj, proszę cię, kurwa, gały ci ojebie,
A, udało się.
O chuj.
nie atakuj, no. Będziemy mieli Rangera, to
No, bo ty na tym Spainie, bo ty chyba nie wiedziałeś. Nie, słuchaj, ty na tym Spainie jak kapniesz, to oni dostają 5 outputa.
No ja mówię.
Jakby to był lepszy gracz, to oni by może z tego 5 outputa by dużo wyciągnęli. Ale no...
Czyli co, usunąć dywizję?
Jeszcze nie.
Nie! Broń Boże!
Broń Boże, tego nie rób, tego nie, tego nie.
Ja pierdolę.
Czemu nie mamy wojny kurwa z Grecją?
Nie wiem, może dlatego, że nadal walę kolaba.
Nie, kurwa.
To stary, jak ten rykalnąć po Hiszpanii.
Kurwa,
Debilem.
Ale prawie Rangera wbiłem, 100 brakowało.
Bro just got outplayed.
Ty masz.
GARMADON, tylko posłuchaj tym razem. Nie wypowiadaj od razu wojny Grecji.
Dać wojnę Grecji
Zawołajcie mnie do tej wojny.
Co tam Włosi robią znowu?
Co?
Pytaj Włochów, chłopie, zaraz znowu straci 7 dywizji, nie, dobra.
Wojna, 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 wojna.
Wykołem.
Nie, tylko On się tam bawi.
GARMADON!
Ej, dobra, zero chłopie tego equipmentu ma na tych włoskich dywizjach, nie?
wojna.
Plan się sam puścił, nie?
Do 38.
Desanty się same puszczają, ty kurwa. Ty.
My później zrobimy tą wojnę, bo zapomniałeś robić kolawy. Ja je zacząłem robić dopiero od końca 3.7.
Pa, pa.
Słyszysz, Włoch? Nie kończyć wojny.
Słyszę.
Bo GARMADON, to jest ten moment, kiedy robisz la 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 la. Nie słyszę cię.
Ja mam to
La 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 la.
Tak samo zrobię, kiedy będzie pytanie, gdzie jest D-Day World, co nie?
No, a ja wtedy zrobię, aha, a gdzie, spyta się mnie, gdzie jest Trademark? Ja powiem, a la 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 la, nie słyszę. Wjeżdżam do tunelu, la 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 la.
Ale
Co tak laguje?
O, popatrz.
Ciuchcia, o, przepraszam, ciuchcia, uuu.
I to będzie na odcinku, nie?
No, jak
Nie, jak
GARMADON ma, GARMADON ma całe 1000 wyświetleń, myślę, że nawet nie, <laughs> nie wiem czy.
Kurwa.
Ty, mamy jeszcze tego od Consumer Goodsów minus
Kiedy masz samolot w ogóle, Włoch?
Za chwilę dosłownie.
Wy chyba gumy nie macie na to, jak się nazywa wasz fighter?
Sigma 217.
Ale...
Chcesz, żebyśmy robili torpedy trójki? <laughs>
Możesz zbadać na te nawy, no.
Mamy bonusy do badania, więc by się zrobiło za tylko 600 dni.
Brytol to ma w samoloty.
No ale oni nas battle planują! <laughs> Michaelito, ty nie rozumiesz powagi sytuacji.
Jest grudzień i Chiny nie padły.
Chłopco jest chory psychicznie.
No, jesteś chory.
Ty w ogóle znasz się na flocie, że poszłeś na Włochy?
Nie, oczywiście, że nie. W ogóle my zbadaliśmy, żeby móc robić kilka desantów naraz, czy nie? Oczywiście, że nie.
Ej, usunął dywizję.
Wycofał się z Francji. A, dobra.
Zlewam się, zlewam się.
Dobra, no.
Czemu on to zrobił?
Nie no, on by... Nie no, nie utrzymałby mnie, ale...
Potężne Włochy.
Ej, bo jedna polska dywizja trzyma się w mec. Potężnie.
Fajnie.
Nie zniszczeni Polacy. 78. dywizja piechoty polskiej.
A niech ona to zostanie.
Nie, ona zostanie tam po prostu. No spokojnie, tam desanty się, ale desanty się porobią.
Wiesz, te góry.
Nie, my opuszczamy to w ogóle.
To jest tak zwany cwel gambit cwela, to się nazywa jak coś.
Gambit
No bo taka jest oficjalna nazwa przez polskie community tego, co wy chcecie zrobić.
<laughs> Serio? Ja pierdolę, nie wierzę.
Raczej chujowo. Moja pierwsza gra na tym Niemcu.
Tak.
No a powinienem kurwa nie badać dalej? Z takich ważniejszych celi Duda będziesz musiał kliknąć
Po cholerę rozprowadzasz tę dywizję, wytłumacz mi.
Cicho. Zdobywamy tereny w Afryce, cicho, zdobywamy tereny w Afryce.
debil.
Ale zdobędziemy na jedną sekundę.
No to jest oczywiste, że stracę Etiopię.
Nie no, co ty gadasz?
Rób gambit.
Szybka ucieczka.
Oho.
Tak, Na papeta, na papeta weźmie.
Bo chłopie zmieni strony. Zmieni strony.
Ale tego Finlandii i tak nie ma.
Ta, papeta wziął.
Marionetę jedną.
No to kolego idź do niego, no.
Ale on i tak wyszedł. Bo on miał lagi.
A, no to chyba się dogadali.
Jest, jest, tak, jest, dane, jest.
Możesz tu dać Nice, nice, nice.
Teraz ich kończymy.
Dobra, kapować, to kapować, to kapota, wjeżdżaj do Warszawy.
Przydaje się w końcu.
Tutaj są jacyś Francuzi i inni tacy.
Ale też nie wyprodukujecie tyle amtraków na wojnę.
No nie, nie.
Marzec.
No fakt, tak, my mu zabiliśmy 40 destroyerów w tej bitwie z submarinami.
5000 pingu.
No bo on nie ma tych, on nie ma paliwa, zobacz. On pływa całą flotą.
Ale nie utrzymasz się, nie utrzymasz się, ta dywizja umrze, Zorga się wypali. Cofaj się tym, cofaj się.
Dobra, to ja się cofam, ja się cofam.
Wy mu pancerniki pijecie, co jest?
Weź się zajmij w tej
No bo oni paliwa nie mają.
Czy wy jesteście
Indonezji.
Czy wy jesteście normalni?
normalni?
To jest kurwa ta flota poszła.
Czy wy jesteście normalni?
Ej, macie jakieś kasy czy coś?
O, już, już jest clean.
Jedziemy do Afryki.
Ale Dawajcie, Afryka jest trochę wybudowana.
To jedź tymi czołgami.
Możemy więcej budować.
Włoch, obstaw sobie porty za tobą.
Yes, sir. Już coś wysyłam.
Force attack, force attack, force attack, force attack, jak się dostępuje.
Dobra, będzie git, no.
Ej, dajcie tam fighterik.
W ogóle te morale w tych aliantach są naprawdę kozackie.
Kurwa, my zajebaliśmy przed chwilą całą flotę, kurwa.
A co jest grane?
A jakie są ich morale?
Daj, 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 daj.
Powiedz, jakie, co i gadają? Co
Kotek, dawaj.
Oni płaczą, że stracili...
Znajdziesz teraz tego fightera jak coś.
Oni płaczą, że stracili 100 cruiserów.
No, trudno.
Dobra, za 3 dni wybudujemy supply w Afryce, kurwa.
Dobra, on nawet konwoi już nie ma, no.
Dobra, dałem ci high velo.
On mówi, co jest, ile ja mam fabryk tym Węgrem?
Ale są.
No bo ty Steve gridowałeś.
No i dobrze, że Steve gridowałem, a nie Steve Grid,
No, Civ Grid nie jest jakiś wspaniały.
No i mamy
Jest popierdolone, że to jest wspaniałe, że my sami sobie musimy budować supply w tej Afryce. To jest popierdolone.
Kurwa, zabij się.
Zajebałem mu 20 dywizji w tej Afryce.
Ale fajnie się gra w te gierki u Garmadona, nawet myśleć nie muszę. Jesteś specjalistą z tego co wiem.
Ej, panowie, bo jest źle, bo wszyscy alianci wychodzą.
Ja pierdolę, nie.
Trudno.
No, bo...
My to
Plus Węgry, Rumunia i ewentualnie Włochy.
No, Węgry, Rumunia, Masmo. Jesteś...
Ale to jest masło, bo oni nic nie klikną.
Nie wiem, Ja to bym się bardziej martwił o twoje eko niż o to, że będziesz mikrować na ten.
Ej, dajcie mi czołgi, ja pomikruję.
Nie mikrujesz, kurwa, wypierdalaj.
O ty gnoju.
O, jak ładnie.
O Jezu.
Nie ładnie.
Dobra.
Chłop co w 3 sekundy to sprzątnął.
No to było łatwiejsze niż myślisz,
To są czołgi.
To jest kurwa bullying. Dajcie mu ich bullyingować. Oni wychodzą, bo się poddają. <laughs> No, możemy szybko tą grę zakończyć.
O, popatrz.
Yesterday.
Jakim cudem Japonia nie ma tak chujowego eko po zabiciu w 3-9?
No, to Japonia jest Sigmą.
A dacie mi pomikrować czołgiem na barbę.
A, masmobem. No.
A tu nie daję masmoba na barbę, nie. Nie będzie.
Nie daje.
Jest 30 Ukraińców na twoje miejsce.
No.
Ja mam nadzieję, że USA ich uratuje, tylko problem jest taki, że tylko debil gra na USA.
USA to jest Nariko.
Nariko jest spoko, Nariko jest...
Jakiś animac.
Nariko jest spoko, no, zwłaszcza w Hoja.
Kurwa, ze wszystkich tych debili, on jest na serio dobry.
Animation.
<laughs> Więc cicho.
Jakim cudem on ma mniej cywilnych niż my?
Ale ja z nim grałem.
Dobra, ja też z nim Ale on jest gitem.
Ale ja z nim grałem.
Ale chłopie, to jest USA i on ma mniej cywilnych niż Niemiec.
Ale on jest gitem, daj mu spokój.
no, On jest gitem, cicho tam.
<laughs> Ale on jest gitem.
A tak kłamałem ci a propos tej myszki, nie? Bo tak jakby mam, ale sensor mi nie działa.
Trzy doki, wiem, <laughs> The Great.
Jest, padła jedna dywizja, zaraz pada druga. Będzie, uda się Malta.
Jak nie na planu nie puścimy.
Sprawa ogólnie. W powietrzu z UK-em tradujemy się 10 do 60.
No właśnie o to <laughs> mówiłem.
A mamy doktrynę klikniętą?
Nie, w sensie całej nie.
O, dwójkę, o Boże!
A usuwasz mi dokiardy? To chociaż po jednym tam dodaj.
Nie. Nie, <laughs> daję na dół, bo musimy na razie zbudować ten.
Ej, czemu?
W aliantach XD.
Ej, moje, nasze heaviki nie przebijają jego piechoty w ogóle.
Co tu się dzieje?
Bo supply'a nie mamy.
Nie no właśnie ma.
Nie, nie tylko supply'a, ale nie macie też kasów.
Mogę kliknąć, nie możemy supply'a trzeba budować.
To ma urok.
Ale nie podoba ci się wizualnie?
Nie.
No nie podoba mi się.
Mi też nie.
Ej, dobra, ja mam takie lagi.
Dobra.
Które macie maja? Które macie maja?
29.
Ja ci doleję, ale...
Aha.
Ale w lidze.
No to zakończył!
A, w lidze. Napiszę ci.
O Jezus.
A tak, EUN.
Indie padły.
No on miał 100, on miał 150 dywizji na wojnę.
To tak mało.
I 13 czołgów.
A USA co robi?
I powiedz mi, jak ja flotą niemiecką zatopiłem flotę angielską?
Mam, ale czy serio oczekujesz odpowiedzi, czy wiesz dlaczego?
Serio, bo nie wiem.
No bo on nie miał ropy ani konwoju, ani
Ej, zobaczcie Egipt.
Zobaczcie, kurwa, obok tego.
Upadek Moskwy.
Ja szczerze mam to w piździe, nie? Ale no spoko.
I może szczerze ja też.
Kiedy SEALION? Kiedy SEALION? Ja się
Już jest.
Właśnie,
Już
Już jest, już jest.
Ta gra się rzeczywiście skończyła w 39, kurwa. Dywizja rowerowa leci do Londynu. Na Londyn.
Chłopiec chory psychicznie, pomocy.
Dywizja rowerowa w Londynie, hurra!
Ej, dajcie dwójkę, proszę was. Nie katujcie mojego laptopa.
Czołgi! Daj te czołgi, daj to!
Le Tour de Londyn, kurwa.
Nie katujcie.
Pod odcinek robi.
Content pod cicho tam, cicho.
A, ej, widział ktoś czołgi Kanady?
To są gracze. Pokonujemy gracza Wielkiej Brytanii. Hurra!
Widziałem czołgi średnie, tylko że te czołgi średnie to ta pika w Afryce dostały.
A, <laughs> o popatrz.
Nie wiem, no Niemcy chyba nie muszę pokazywać.
A jak ktoś będzie patrzył zapis, zobaczcie amerykańskie dywizje. Ja nie wiem, czy on dwójek nie ma.
Ja patrzę na live, czy nie mam live'a? Mam.
Mamy to! Let's go!